Zanim zaczniemy, szybka informacja dla Was. Partnerem dzisiejszego materiału jest OTHERTEES kropka com. Popkulturowe koszulki, kubki i inne gadżety. Jeżeli tak jak mnie kręcą Was wzorzyste koszulki, którymi możecie się pochwalić przed znajomymi, wpadnijcie koniecznie na ich stronę. No, a dla Was jeszcze specjalny deal. Z kodem radyjko wszystkie nieprzecenione koszulki z regularnej oferty szesnaście procent taniej. Nie dziękujcie, a wpisujcie. Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony radyjko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was naprawdę niesamowite ogłoszenie i powiem Wam szczerze, taka prywatna historia, że przypomina mi ono o czasie studiów. Tak na dobrą sprawę tylko kilku moich znajomych będzie pamiętało ten moment, w którym na studiach szukając roboty zatrudniłem się w jednym z popularnych marketów i sprzedawałem telewizory. I raz na jakiś czas trafiała się taka sytuacja, gdzie przychodziła paniusia ze swoim misiem, szli przez cały sklep, podchodzą do mnie, dzień dobry, biały telewizor. A ja takie ha, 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 nie ma. Jedyny biały telewizor, jaki miałem w tamtym czasie w ofercie, to był taki trzydziestodwucalowy, już chyba od pięciu lat stojący na półce biały Samsung. I nikt go nie chciał do salonu, bo no, trzydzieści cali do salonu to zdecydowanie mało. Chyba że mieszkasz w jakiejś mikrokawalerce, to wtedy jest super. Więc białe telewizory były taką nemezis. Wszyscy mieli czarne, szare, czasami brązowe, białych nie było wcale. I dzisiaj okazuje się, że S P C Gear, wypuszczając swój nowy produkt, ubrało go w biały kubraczek. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, no to myszki lix, jak i lix Plus są dostępne od teraz w wersji ONYX White. No dobra, zapytacie mnie, ale co to zmienia? Wszystko. Bo teraz w niewielkim budżecie, oprócz dopasowania się do swoich własnych wymagań i możliwości, możecie również zadbać o ten walor estetyczny. Więc nie ma już tej przestrzeni, która kiedyś była zarezerwowana dla tych, którzy inwestują miliony w swoje stanowiska, że mieli już, wiecie, sprzęt wymaganiowo maksymalny, zostało tam, nie wiem, tysiąc złotych, to sobie dopłacę, żeby tu się świeciło. Teraz tak na dobrą sprawę każdy może coś takiego mieć u siebie. I to mi się szalenie podoba. Jednakże historycznie skupiając się na myszkach lix, jak i lix Plus. W momencie, w którym pojawiły się na rynku, od razu zyskały naprawdę niesamowitą sławę. Bardzo dobrą sławę. Za nieco ponad sto złotych jesteście w stanie dostać Lixa, czyli sensor P M W trzydzieści trzy dwadzieścia pięć o maksymalnej rozdzielczości pracy osiem tysięcy D P I. Masa pięćdziesiąt dziewięć gramów jest czynnikiem łączącym te dwie myszki, dwadzieścia milionów kliknięć na omronowych switchach i ultra lekki design. To jest naprawdę mega, mega spoko. Do tego dorzućmy podświetlenie, które wygląda tutaj przefenomenalnie i parakordowy kabel. I to wszystko połączone daje nam niesamowitą myszkę, dla której ciężko o konkurencję w danym budżecie. Jeżeli jednak byliście bardziej wymagający i chcieliście lepszy sensor, lix Plus. Przede wszystkim już naprawdę fajnie zapakowany, bo to już był kontenerek plastikowy, w którym mogliście sobie zabrać na przykład kanapki do szkoły, jeżeli byście chcieli. Ogólnie to nie polecam, ale jeżeli byście chcieli, to możecie sobie wykorzystać jako pudełko do przechowywania czegoś albo zabrać ze sobą na wycieczkę.
Możemy też z tego zrobić taką kapsułę czasu, zakopać pod ziemię. P M W trzydzieści trzy sześćdziesiąt, czyli znacznie lepszy sensor o maksymalnej rozdzielczości pracy dwunastu tysięcy D P I, również pięćdziesiąt dziewięć gramów masy, ale nie dwadzieścia, tylko pięćdziesiąt milionów kliknięć na switchach, które znajdziemy w tej myszce i dodatkowy designerski aspekt, że przyciski są czerwone. I tak na dobrą sprawę wersja Onyx White to dokładnie to samo, tylko ubrane inaczej. Dlatego też jestem szczerze przekonany, że możemy ją nazwać wilkiem w owczej skórze. Niestety, jeżeli chodzi o aspekty kolorystyczne, to musieli tutaj troszeczkę przystopować. Czerwone przyciski już nie wchodziły w grę, wyglądało to co najmniej komicznie. I biały z szarymi akcentami to jest finalny design Onyx White. Co ciekawe, o ile te czarne modele można było odróżnić od siebie na pierwszy rzut oka, to w tym przypadku białe wersje będą wyglądały tak samo, więc jeżeli chcecie oszukać swoich znajomych, to bez żadnego problemu możecie im mówić, że macie ze sobą tę droższą wersję. Po raz kolejny S P C udowadnia, że można mieć ciastko i zjeść ciastko i naprawdę się tym niesamowicie cieszyć, ze względu na to, że wersja Onyx White to klasyczna wersja wcześniej Wam znanych myszek, tylko po prostu w innym kubraczku. Dlatego też znajdziemy tutaj znany i lubiany sensor P M W trzydzieści trzy sześćdziesiąt o maksymalnej rozdzielczości pracy dwunastu tysięcy D P I. Znajdziemy w pełni programowalne podświetlenie R G B z tyłu myszki, jak i to, co S P C moim zdaniem idealnie wykorzystało. I tak, ja zawsze hejtuję budowę na kształt plastra miodu, tutaj jest nie inaczej i nie jest to myszka, którą ja sobie sam bym kupił. Z drugiej strony prześwitujące tutaj przez te plastry miodu logo S P C podświetlone tak, jak sobie to zażyczymy, naprawdę, uwierzcie mi, wygląda genialnie. Zresztą widzicie to teraz na przebitce. Do tego omronowe przełączniki, pięćdziesiąt milionów kliknięć żywotności, co sprawia, że ta mysz jest naprawdę potworem, jeżeli chodzi o gamingowe, ultralekkie myszki poniżej dwustu złotych. LIX Plus nadaje się do bycia użytkowanym zarówno przez osoby lewo, jak i praworęczne, przy czym praworęczne będą miały nieco lepiej ze względu na dwa dodatkowe przyciski Mouse Button cztery i pięć umieszczone po lewej stronie urządzenia. Tak, lewa strona, bo wtedy chwytasz prawą ręką i masz je pod kciukiem. Jeżeli chodzi o samo wykonanie, turbo proste, ultra lekkie i naprawdę efektowne. Do tego ślizgacze na spodzie, no okej, przyznajmy się i powiedzmy sobie szczerze, są to naprawdę mocno malutkie i średnie ślizgacze. Niczym nie można ich porównywać do gloriusowych chociażby z modelu D ślizgaczy, które nazywałem w swoim materiale poduszkowcami. A jeżeli jesteście zainteresowani innymi myszkami ultralekkimi, zapraszam Was do prawego górnego narożnika, gdzie jest zestawienie ultralekkich myszek na kanale Morele T V mojego autorstwa. A jak tam jest u Was, moi drodzy? Co wybralibyście na swoje biurko? Wersję białą czy wersję czarną? Czy design jakkolwiek ma dla Was znaczenie, czy może jednak stawiacie maksymalnie na wydajność danego produktu? Ja w tym przypadku S P C daje Wam spory wybór ze względu na to, że zarówno jedna, jak i druga wersja kolorystyczna kosztują dokładnie tyle samo. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie ten kanał i udostępnijcie swoim znajomym, którzy mają fioła na punkcie białych peryferiów. <laughs> I od dzisiaj białe peryferia nie są zarezerwowane do tych najdroższych producentów. Nie jest to już teraz Corsair ze swoją srebrną wersją, nie jest to Razer ze swoim Mercury White'em. Teraz mamy S P C w naprawdę niskiej półce cenowej, również w wersji Onyx White.